Dzisiaj to marzenie, że powstają miejsca, które będą służyć polskim artystom tańca, tym niezależnym, którzy nie mają swojego domu jeszcze, wczoraj nie mieli, a już dzisiaj mają, jest po prostu tak wzruszające, że naprawdę czuję to wszędzie na sobie, wewnątrz, w głowie. Faktycznie jest tak, że kilkanaście lat już taniec w Polsce bardzo szybko się rozwija. Mamy przypływ nowych artystów, mamy bardzo dużo inicjatyw, wydarzeń, organizujemy bardzo dużo wspaniałych projektów, natomiast taniec sam w sobie jako materia jest ulotna. A jeszcze jak do tego dopiszemy ulotność tego wydarzenia, że ono się już nie powtórzy, że ono już schodzi z repertuaru, że ten spektakl wytworzony nagle znika i już do niego nie ma powrotu, to po prostu jest to smutne zjawisko. Dlatego regularność i cykliczność oraz stałe miejsce, gdzie widz jest przyzwyczajony, że tam właśnie, gdzie zapuka, jest taniec i że przyzwyczajamy włodarzy miasta czy regionu, że to jest miejsce, to jest ośrodek, w którym taniec będzie istnieć i w przyszłości będzie miał swoją kontynuację, że nie robimy rzeczy, które nie mają ciągu dalszego, to to wszystko powoduje, że chyba dzisiaj mamy w polskim tańcu święto.
Oddolność, spontaniczność działań, yy, często przypadkowość nawet można powiedzieć, jest też ważne, bo to są nowe emocje, nowe pomysły. Yy, to jest także wyzwalanie nowego potencjału twórczego, który często nie jest wyzwalany poprzez istniejące instytucje. Wiadomo, że nowa przestrzeń może stworzyć coś, co jest właśnie nowatorskiego czy nowego i na to liczymy.
To, co wyróżnia ten projekt, to to, że wychodzimy poza duże ośrodki kultury i wkraczamy do, do mniejszych miejscowości. To, co wyróżnia ten projekt, to też to, że chcemy zwiększać wiedzę mieszkańców, społeczności lokalnych na temat tańca, zarówno w teorii, jak i w praktyce, ale także sprawiać, by oni stali się odbiorcami tej sztuki, ale także aktywnymi uczestnikami, żeby mogli się zainspirować i żeby sztuka w postaci teatru i tańca miała swój rozwój.
Przestrzenie sztuki z założenia mają być interdyscyplinarne, krosujące dziedziny sztuki, otwarte na różnego rodzaju działalność, po prostu twórczą, artystyczną człowieka w Polsce. I tak jak ja cały czas mówię o tym, że te przestrzenie sztuki są dla tańca, to one wychodzą też do, do tych osób, czy do tych projek- projektów, inicjatyw, które dotyczą muzyki, teatru dramatycznego czy innych dziedzin y, artystycznych. Mamy na razie pół roku pilotażu, więc tutaj musieliśmy skupić się na dwóch y, dziedzinach. Instytut Teatralny niejako opiekuje się y, operatorami, którzy zajmują się bardziej teatrem. My jako Instytut Muzyki i Tańca tymi ośrodkami, które są bliższe tańcowi, niemniej jednak te ośrodki tworzą jeden projekt i to jest jego największa cecha, że, y, że tutaj nie ma bariery pomiędzy tańcem a teatrem, a w przyszłości innymi dziedzinami artystycznymi. Chcemy, aby te ośrodki ze sobą współpracowały, żeby ci artyści się ze sobą kontaktowali. Przecież my działamy dla artystów.
Ten projekt Przestrzenie Sztuki jest naprawdę dla tańca bardzo ważnym projektem, bo on pozwala na udostępnienie przestrzeni w takim bardzo przyziemnym wariancie, co uruchamia całą machinę zdarzeń, wydarzeń i możliwości.
Łódź jest miastem bardzo niezwykłym. Działa tutaj na co dzień wielu twórców tańca współczesnego, ale też um, osób, które mieszają, łączą taniec współczesny z innymi technikami. Pojawiliśmy się tutaj ponad dziesięć lat temu, wierząc, że ta, to środowisko, które tutaj się rozwijało wtedy, stanie się bazą do stworzenia Centrum Tańca, czy takiej właśnie przestrzeni, która wspiera ten, ten rozwój.
W ramach modułu zaawansowanego prowadzę zajęcia ja i kilku innych pedagogów. Założenie jest takie, żeby tancerze dostali solidny trening techniczny z różnych zakresów, ruchu, z bardziej świadomości ciała, a także po prostu z technik ruchowych. W ramach moich zajęć pracuję nad jakościami ruchowymi, nad wydłużaniem, nad liniami ciała, nad przemieszczaniem się tancerza w przestrzeni scenicznej, nad świadomością tego, w jaki sposób atakuje przestrzeń, w jaki sposób się na niej opiera czasami. Wykorzystuję elementy tańca współczesnego, tań-, pracy właśnie w parterze, ale także elementy w skokach, w wysokich poziomach. Poprzez pracę z techniką Graham uczulam studentów na, na jakości, na kształty ciała, na pracę ciała w przestrzeni, na wykorzystanie wysiłku w ruchu. Wydaje mi się, że to jest takim, taki, takim, taka propozycja, której nie, nie ma wielu takich w Polsce i tancerze nie, nie mają takich możliwości, żeby właśnie być merytorycznie przeprowadzonymi przez jakiś proces, y, który ma doprowadzić do, do efektu scenicznego na, na wysokim poziomie po prostu.
To, że te zajęcia są prowadzone cyklicznie, to, że one są tak bardzo urozmaicone w sposób taki, że są od zajęć właśnie bardzo technicznych, właśnie po, poprzez na przykład improwizację czy kontakt improwizację. E, tak naprawdę dostajemy pełen wachlarz jako studenci, czy też osoby z zewnątrz, które też przychodzą na zajęcia, e, po prostu do swojego rozwoju, co jest, co jest cudowną rzeczą, e, bo rzadko można się spotkać z tak częstą i tak, z tak dużą ilością zajęć na takim poziomie, e, w tak możliwy e, i dostępny sposób, szczególnie jakby w Łodzi czy w Polsce.
Zatrzymaj i do boku. Na cztery, trzy, dwa, powrót. Jeszcze raz. Powrót mocno z mięśniami brzucha. Jeszcze raz. Ostatni raz.
W ramach czteromiesięcznego modułu tutaj dla tancerzy zaawansowanych mam przyjemność prowadzić zajęcia z metody pilates. Myślę, że to już jest dosyć znana metoda w Polsce, aczkolwiek jeszcze wciąż kiełkująca w środowiskach tanecznych. Moim zdaniem jest to najbardziej i najważniejsza z metod przygotowująca ciało w bardzo, bardzo dobrej kondycji. To, co daje tancerzom, to to, że potem ich gorset mięśniowy i aparat ruchu jest tak dobrze przygotowany, że tancerze mogą tańczyć przez długie lata bez kontuzji, z fajną wydajnością ciała, bez zmęczenia się, z dobrym oddechem, długością fajną mięśni i kończyn. Generalnie bardzo, bardzo polecam wszystkim tancerzom i uważam, że powinna to być podstawa każdego treningu tanecznego.
Wdech do boku.
Zatrzymać tą pozycję. Rollover na wydechu. Tył.
Pilates uczy y, bardzo dużej świadomości ciała. Pracujemy na, y, na wszystkich partiach mięśniowych, y, dlatego zyskujemy tą świadomość ciała. Y, I bardzo dużo ludzi nie ma tej świadomości i wymaga to właśnie korekcji. Ja ze swojej strony też e, zaczynałem tańczyć e, bez, e, bez opieki żadnego pedagoga, który nie korygował tych wad. I miałem ich sporo, jak choćby lordoza na przykład. E, I dzięki właśnie pilatesowi, dzięki tej świadomości e, ciała zaczynałem wprowadzać te zmiany.
Do tej pory y, trudno było znaleźć miejsce, albo właściwie można powiedzieć, ich nie było w ogóle, gdzie można było y, trenować regularnie i y, ćwiczyć regularnie. Więc y, ta innowacyjność y, y, jest wpisana w przestrzenie sztuki, czyli to umożliwienie regularnego treningu i e, okazuje się, że e, jest to trafiony pomysł i wielu tancerzy chce z tego e, skorzystać.
Kiedy zapukał i nikt mu nie otworzył, sam sobie otworzył drzwi i wtedy woda wybuchła. Na zewnątrz niby rwąca rzeka i wyniosła na swoich falach wszystkich gości, tak że nie musieli już wracać piechotą do domu.
W ramach przestrzeni sztuki mamy okazję wyjść do najmłodszych, ale też do całych rodzin i stworzyć spektakl edukacyjny, który głównym celem jest jednoczenie społeczności, zwłaszcza społeczności rodzinnych. Chcemy w ucz- na uczelni tworzyć pedagogów, którzy żyją pasją, tak? Że jeśli oni potem wychodzą w przestrzeń i grają, mówią o tańcu, to pasja rodzi pasję, tak? I, i jak nawet jeśli, jeśli nawet może nie mam tej samej pasji, to ludzie po prostu z zachwytem oglądają in, cudze pasje, bo, bo po prostu entuzjazm jest czymś, co jest w cenie. Właśnie przestrzenie sztuki dają taką możliwość yy, wyrażania tej pasji i zaszczepiania tej pasji wśród innych.
Jestem górą, w której jest ukryty skarb. Chciałabym wam powiedzieć, że jestem bardzo wysoka i że mam wiele stromych skał i jaskiń.
Na moich ramionach rosną gęste lasy, w których można się zgubić i często przychodzą wielkie burze i jest zimno i można złapać katar.
Bardzo się cieszymy, że możemy stworzyć spektakl, który będziemy mieli okazję pokazać e, nietypowej publiczności, jaką są najmłodsi. E, Będą mogli oni zobaczyć, e, czym jest choreografia, czym jest improwizacja, jaka jest pomiędzy nimi różnica e, oraz e, uczestniczyć w tym aktywnie razem z nami.
Zauważcie, czy w tym ruchu wasze stopy się spinają, czy współpracują z ziemią, jak w czasie, kiedy się obracacie. Zobaczcie, jak możecie zaadaptować całą swoją strukturę.
Fizyka i taniec tak naprawdę to jest to samo, bo tancerz jest zanurzony w świecie fizycznym i współpracuje z fizyką, ale w zupełnie inny sposób niż fizyk, który używa fizyki, żeby policzyć pewne rzeczy, żeby sprawdzić pewne rzeczy. Ale obie te dziedziny ludzkiej kultury i nauki są tak naprawdę związane z ruchem przedmiotów w przestrzeni albo w czasoprzestrzeni. Dla dzieci a, jest to bardzo dobra sytuacja, że ktoś podchodzi od nich z zupełnie innej strony, że wreszcie ktoś im pozwala tą wiedzę wyruszać przez ciało i sprawdzić, jak ten koncept fizyczny zachowuje się nie tylko na kartce papieru, nie tylko w zeszycie albo na jakimś zamkniętym laboratoryjnym eksperymencie, ale sprawdzić, jak ten koncept fizyki oddziałuje na nich, oddziałuje na ich ciało. I ta droga jest bardzo pomocna dla dzieci, które właśnie są obdarzone wysoką inteligencją kinestetyczną, którą gdzieś tam w tradycyjnym nauczaniu się, nie chcę powiedzieć, że karze, ale nie jest to mocna strona w tradycyjnym nauczaniu dzieci. Natomiast tutaj właśnie tą inteligencję wyciągamy jako główny walor, który nam pomoże zrozumieć koncepty z przedmiotu ścisłego. Mam nadzieję, że ten program powoli, jako taka mała rewolucja, wejdzie kiedyś do standardowego programu nauczania.
Spektakl Zdarzenia sądzę, że jest pierwszym i nie chciałbym powiedzieć jedynym, ale, ale nie spotkałem się z taką formułą spektaklu, który w całości jego trwania jest improwizowany na żywo. Specyfiką tego spektaklu jest to, że on za każdym razem jest inny. Za każdym razem tak samo tancerze, jak i muzycy nie wiedzą, co w trakcie się wydarzy i to powoduje, że wszyscy w niego wchodzą z taką, z taką świeżością też, no, tak jakby za każdym razem była premiera, jakby za każdym razem był to pierwszy raz.
Co dla nas jako muzyków występujących na scenie jest najbardziej atrakcyjne, to jest czas. Czas tworzenia gestu. Dla muzyka, podobnie jak dla tancerza, ten czas jest bardzo spójny, czyli gest ruchu tancerza jest bardzo podobny do gestu muzycznego. On niemalże ma ten sam czas. Jeśli tancerze i muzycy są, są na siebie bardzo wrażliwi i są skoncentrowani na tej wymianie, można stworzyć coś, bar-, coś bardzo takiego konsystentnego i spójnego, co wręcz czasami wygląda jak bardzo dobrze zakomponowane dzieło. I to jest ten efekt, który jeśli osiągamy ten efekt, czujemy tą ogromną satysfakcję, czyli osiągamy efekt na żywo wytwarzanej kompozycji ruchowo-taneczno-muzycznej i wtedy wydaje nam się, że ten spektakl idzie świetnie.
Jest to bardzo ciekawa forma. Struktura tego spektaklu jest czymś, co tak naprawdę daje multum możliwości do e, wypowiedzi jako tańcerza, jako improwizatora na jakby na całej przestrzeni ruchu, na całej przestrzeni intencji. E, momenty, które tam się będą wydarzały, to są momenty tak naprawdę, których nie będzie można powtórzyć już. E, dlatego myślę, że w tym spektaklu jest właśnie, to jest największą wartością, że są to zdarzenia, chwile, momenty połączone z muzyką, które już nigdy jakby w ten sam sposób nie wybrzmią.
Odyseja, którą pokazywaliśmy w ramach Przestrzeni Sztuki na Dworcu Fabrycznym, dotyczy podróży, która dzisiaj może wydaje się nieoczywista albo przynajmniej nie do końca możliwa, ale tak naprawdę wymaga od nas podróżowania wewnętrznie, dokonywania tej podróży jako wewnętrznej przemiany. I o tym właśnie jest Odyseja, o tym, co się wydarza, kiedy chcemy wyruszyć w podróż, a nie możemy, jaką podróż musimy my wykonać, żeby ten krok do przodu, krok w kierunku zmiany przeprowadzić. Przestrzenie sztuki dla większości ludzi, którzy zajmują się tańcem, to studio, teatr, sala prób. Dla nas tą przestrzenią stał się dworzec, który oczywiście ma swój rytm, rytm pociągów, rytm ogłoszeń, ale to także rytm wyruszania w podróż i chęci zmiany. Dla nas przestrzeń dworca okazała się być bardzo intymna. Pomagamy w tym widzom, bo dajemy im słuchawki, oni słyszą muzykę i tę samą muzykę dokładnie w tym samym momencie słyszą tancerze. To sprawia, że jesteśmy razem z nimi połączeni i możemy doświadczać ich podróży e, przez dziurkę od klucza, a jednocześnie będąc otoczony, otoczonymi przez innych widzów, którzy na swój sposób uczestniczą też w tym wydarzeniu.
Projekt Przestrzenie Sztuki jest takim ważnym sygnałem, że taniec został w Polsce objęty mecenatem państwa i że wspólnie z Instytutem Muzyki i Tańca i pozostałymi partnerami tego projektu możemy długofalowo myśleć o rozwoju tej dziedziny sztuki. Możemy też na podstawie tego programu budować partnerstwa, które pozwalają nam korzystać z sal, tworzyć spektakle, tworzyć długofalowe warsztaty, projekty, koprodukcje, w tym koprodukcje międzynarodowe. Takiej możliwości nie mieliśmy jeszcze chwilę temu, ponieważ działaliśmy w systemie grantowym, pewnej niepewności, nie mogliśmy planować. Przestrzenie sztuki dają nam możliwość myślenia o tańcu wielopoziomowo i długofalowo.
Przestrzenie sztuki dają nam możliwość zaistnienia, znaczy zaistnienia w świecie w ogóle, bo, bo jeśli chodzi o taniec, to przez, przez lata ostatnie, przez ostatnie dwadzieścia lat zostały nam tylko dwa zespoły tań-, zawodowe zespoły tańca współczesnego, instytucjonalne, natomiast wszystkie inne są projektowe i e, przestrzenie sztuki dają możliwość e, wypracowania jakości na skalę międzynarodową. I o to chodzi.
Chciałabym, żeby poprzez przestrzenie sztuki, taką, takie udostępnienie tańca w lokalnych, regionalnych ośrodkach, docieranie do mniejszych społeczeństw, spowodował ten powrót do takiego tańczenia bez zobowiązań, do takiego tańczenia nie, nie na pokaz, nie po to, żeby, żeby z, wygrać konkurs, nie po to, żeby się między sobą rywalizować, tylko po to, żeby się połączyć, żeby się dobrze zabawić, żeby wyzbyć się pewnych emocji, które czasami są w nas negatywne, a właśnie poprzez taki niemy taniec, takie wyrzucenie z siebie tej energii złej, można po prostu zrobić bardzo dużo dla siebie dobrego i dla relacji z drugim człowiekiem, czy z całą e, nawet okoliczną społecznością.
Program Przestrzeni Sztuki w Polsce jest niewiarygodnym wsparciem dla środowiska niezależnych twórców, ale uważam, że generalnie dla całego środowiska tanecznego w Polsce. To jest cudowna e, możliwość do rozwoju i uważam, że e, tak naprawdę to jest dopiero początek tego, co e, może się wydarzyć w przyszłości i jak taniec w Polsce może się rozwinąć.
Każda złotówka zainwestowana w kulturę zwraca się przynajmniej w dwójnasób. To jest bardzo ważne, żebyśmy dbali o tą kulturę. Już Churchill wspomniał o tym, przystępując do wojny, skąd weźmiemy pieniądze na to. Wtedy minister kultury wstał, powiedział, no weźmy teraz ode mnie. I Churchill na to, to o co mamy walczyć.